Witam was wszystkich na moim najnowszym odcinku. Ja jestem Przemek, a dziś pokażę wam naprawdę zwariowane nagrania, które tylko utwierdzają mnie w przekonaniu, że dla niektórych osób Fortnite, tak jak macie w tytule, jest naprawdę całym światem. W ostatnim filmie mówiłem wam, że jeżeli zostawicie tysiąc łapek w górę w pierwsze piętnaście minut po publikacji tego filmu, to golę się na łyso. Ale jak widać, nie udało wam się. Dlatego dziś obniżam ten próg do dziewięciuset pięćdziesięciu łapek w górę. Jeżeli zostawicie dziewięćset pięćdziesiąt łapek w górę w pierwsze piętnaście minut po publikacji filmu, to golę się na łyso. Ja wiem, że wy chcecie to zobaczyć, dlatego już teraz zostawcie łapkę w górę. A dziś oczywiście jest do zdobycia tysiąc fałdolców. Wystarczy, że zostawisz suba z dzwoneczkiem, a pamiętajcie, że sześćset tysięcy subów na tym kanale i farbuję włosy na różowo i robimy piosenkę disco polo, także będzie ciekawie. Ale co do fałdolców, to napisz oczywiście jeszcze w komentarzu, od którego sezonu zacząłeś grać w Fortnite'a. Każdy mój widz wie, że wyniki oczywiście na moim Instagramie, do którego link masz w opisie, także już teraz koniecznie go zaobserwuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz jakimś cudem. Dzisiaj pojawią się tam także wyniki z poprzedniego odcinka, także czekajcie. A my jedziemy z tym śledziem! To nagranie doskonale pokazuje, dlaczego nigdy nie odwiedzą nas kosmici. Bo po co? Bo po co, skoro widzą takie zachowanie?
S, S,
No, e, e, chyba
No tak, no.
S, S,
udław się najlepiej.
Okej.
Udław się.
Okej. <laughs> A co jakbym powiedział, że to nagrywam?
S,
No, e, e?
Zamknij
Okej, okej.
S, S, R, cię pier, twoje...
S, S.
A ja tutaj szczerze nie wiem, co jest lepsze. Czy ten ziomeczek, który ciągle powtarza S S S S, jak zdarta płyta, czy może ten dzieciak. W sensie ja domyślam się, że oni go po prostu podpuszczają, ale po co?
R, nawet mama
nikim.
Uuu, jesteś nikim, normalnie taki pocisk, że aż mnie skręca od środka, uhuhu. Już chyba wolałbym, żeby zaczął gadać coś tam o rodzicach, to przynajmniej jest śmieszniejsze dla mnie.
Nikim.
No okej. Okej, spoko.
Nikim.
No, S, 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 S.
Nice, nice, nice.
Nice,
Nice.
Zamknij.
nice, nice. Nice, nice.
O co mu chodzi?
Okej, nice, nice, S, S, S.
Okej.
Jeju, ale policzcie, ile razy tutaj padło słowo S. Jeżeli ktoś to policzy i napisze w komentarzu, to będę przypinał takim osobom serduszka. Będę przypinał serduszka wszystkim osobom, które napiszą to do siedemnastej jutro. Żeby później nie było, że jestem taki zły i serduszek nie daję. Także kto pierwszy, ten lepszy.
S, Helix?
I co, będziesz się powtarzać? Nie powtarzaj się, bo się udławisz.
No, musi, musisz poćwiczyć, Helix.
Co się?
Jesteś taki spocony, że się leje z ciebie.
Nice, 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 S, S, S.
Eee, a ja już myślałem, że powie, że jest taki spocony, że aż u siebie czuję ten smród. Taki, taki potencjał tego pocisku zmarnowany, no eh.
Tak choćby y, mówił dla żartów, ale to nie brzmi jak dla żartów, tak choćby. I on tego nie robi dla żartów, to tak na poważnie mówi, lol.
Skipory posiada całe darło.
Ci na matkę.
<laughs>
Ci na starego.
Te dźwięki to brzmią, jak on by się w jakiegoś Transformersa chyba przeobrażał.
On ma jakieś problemy z żołądkiem.
No, świetnie, nikt cię tutaj nie pytał. No właśnie.
Trzeba go uratować.
Też tak mi się wydaje, że ma jakieś problemy, może niekoniecznie z żołądkiem, ale inną częścią ciała. Wy już pewnie wiecie, o co mi chodzi. Wcale, wcale nie sugeruję. Wcale, wcale nie pokazuję na tą część ciała. Nie. <laughs> A teraz mamy tutaj eksperta od lizania. Czego? Zaraz zobaczycie.
Liżecie dziewczynie, jesteście stulejkami.
Ale, ale dziecko, ale dziecko.
Normalnie co odcinek to mamy nowych ekspertów od dziewczyn. W poprzednim też mieliśmy jednego takiego gagatka.
Ale wiesz, że ty nawet mutacji nie miałeś, a wydzi- wyzywasz starszych? Wiesz o tym?
No nie.
Masz, masz,
Ja ty miałeś mutację, weź.
masz jedenaście latek, idź już na dobranockę lepiej.
No, jedenaście, no dobrze mówisz.
Idź już,
Ach, ten Fortnite, taki piękny. Nie no, tak na poważnie to Fortnite to gra naprawdę gituwa, tylko przez takich spoceńców, no niektórzy mają o niej takie zdanie średnie, bym powiedział. No i mają z niej bekę, no ale tak naprawdę nie powinni, no bo każda gra jest na swój sposób super i nigdy nie rozumiem tych walk między, nie wiem, Brawl Starsem, a Fortnite'em, a C S G O, a Minecraftem. To dla mnie było takie, dlaczego?
idź już na Ale
Ale, ale jak ze mną rozmawiasz, to nie pluj w mikrofon.
Kto pluje w mikrofon? Kto pytał? Nikt!
ucz, naucz się najpierw pierwiastka, a później mów,
Pierwiastka? No nie, znowu ta matematyka. Dajcie mi już proszę spokój z tą matematyką, naprawdę. Mam dość.
że jest Czekajcie, nie zabijajcie mnie.
Ho, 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 ho. Wiadomo, wiadomo.
Nie zabijajcie mnie. Dobra, idź już spać lepiej. Bo już rybka, rybka, ryb...
Dobra. Nie, bo ej, bo ci zaraz stara kablem wjedzie na chatę i...
No.
Właśnie na to wszystko czekaliśmy, na rodziców. To jest obowiązkowy punkt każdego odcinka. Musi być jakiś pocisk po rodzicach, zawsze.
Typowy kidos, nie wyzywa od starych i ste.
Kido, kido.
Ej, ale rybka mini mini już poszła spać, byś wiedział. Już, już dawno poszła spać, więc ty też idź spać.
O. Idź spać i nie pluj w mikrofon, jak ze mną rozmawiasz, no czego ty nie rozumiesz, no. Ale patrz, idź na, ko na kolację grochowe z Caritasu.
W piątej klasie.
Dobra, to akurat było nawet śmieszne, to przyznaję. Było dobre. Nawet się uśmiechnąłem pod nosem, że tak powiem. <laughs>
Ale on pewnie jest w piątej klasie. Nawet słychać po głosie.
Do pierwszej klasy i do logopedy. Pierwszej klasy. Taki głos.
Przyszła mama i koniec imprezy. A było tak pięknie. Ciekawe, co jeszcze ciekawego by powiedział, gdyby jego mama nie wbiła do pokoju. Wiecie, jak brzmi krzyk pterodaktyla? Nie? No to zaraz zobaczycie. Oto część edukacyjna mojego odcinka. Zapraszam. Jak widzicie, Przemek bawi i uczy. Rozsiądźcie się wygodnie.
Albo coś innego. Dobra?
No.
Na początku jest cichutko i spokojnie, jak makiem zasiał. Ale wszystko zaczyna się, gdy jeden z nich zostanie pokonany.
Dobrze, uspokój się z medytowaniem. Spokojnie.
Ja muszę tak...
I właśnie, moi drodzy, tak brzmi pterodaktyl. Nie ma za co.
Spokój się, bo cię wywalę, no.
Bo cię...
Za... Bo... Nie, dobra, wywalam cię, wywalam.
Nie, ja już nie będę, przepraszam, ja cię już lubię.
Wywalam, wywalam, dobra, elo.
Teraz to już cię lubię, jeszcze trzy sekundy temu go obrażał, ale teraz, teraz to jesteś super ziomeczkiem. Gracz Fortnite, jak widać, zmiennym jest.
Mm, mm, bo ci dam unsuba! Żartuję, ale nie wywalę, ja ci, ja ci...
No to nie mów tak.
O nie, no tylko nie unsub. A właśnie, a propos subów, to wiecie, że jak teraz zostawisz suba i będzie ich aż sześćset tysięcy na kanale, to maluję włosy na niebiesko i robimy piosenkę Disco Polo o grze, którą razem wybierzemy. Obiecuję. Myślę, że chciałbyś zobaczyć, jak się ośmieszam. Swoją drogą, ja nie wiem, czy to przeżyję, ale to wszystko dla was. Jeżeli chcecie usłyszeć, kim naprawdę są wasi rodzice, to niektórzy gracze Fortnite doskonale to wiedzą. Tylko raczej nie jest to prawdą, jednak oni się tym wcale nie przejmują.
No powtórz to, bo nie usłyszałem.
Twoja stara jest debilem i co?
No.
Twoja stara tego nie słyszała.
No słyszeliście? Gracz Fortnite prawdę ci powie. Chociaż czy tę osobę nazwałbym prawdziwym graczem? No nie wiem.
Powtórz. Co jeszcze masz do powiedzenia?
Dobra, że ty...
No.
I nawet nie musicie za to płacić, oni to wszystko doskonale wiedzą, wiecie, telepatycznie.
Dobra, weź szczyj pysk, bo jakbym był rozgrzany, to bym cię rozwalił z palca.
No, no, no. Dobra, pozdrów YouTube'a.
Ale ja jakbym się rozgrzał, to też normalnie każdego w Fortnite bym pokonał. A jak? dwadzieścia przysiadów, sto pompek i jazda. I na koniec zostawiłem dla was najlepsze. Dla tych najbardziej wytrwałych sztos widzów, którzy oglądają zawsze odcinki do końca. To dla was właśnie. Jesteście super, nie zmieniajcie się, szacun dla was. Tutaj zobaczycie wyjątkowy, powtarzam, wyjątkowy okaz gracza przez duże W, który przegrał ze strefą. Chociaż w sumie nie miał na to wcale wpływu. Ale to zaraz zobaczycie. Jak ja znalazłem to w internecie, to myślałem, że po prostu padnę ze śmiechu. Szkoda, że akurat tego wtedy nie nagrałem, ale nie uwierzę, że nikt z was się nie roześmiał tutaj, no. Nie ma takiej opcji. To porównanie po prostu wygrało. Sub z dzwoneczkiem, łapa w górę, wpada na Insta, link oczywiście w opisie. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!